Banki nie chwalą się statystykami, które dotyczą ilości przegranych przez nich spraw, które wytaczają frankowicze. Dlatego tak ciekawe są informacje zawarte w sprawozdaniu za trzeci kwartał 2023 roku, które opublikował mBank. Sprawozdanie jednoznacznie pokazuje, że mBank z frankowiczami w sądzie przegrywa masowo. Tylko w trzecim kwartale mBank otrzymał 473 prawomocne wyroki w sprawach dotyczących kredytów frankowych, w tym aż 471 spraw przegrał, a wygrał zaledwie dwa razy. Tym samym mBank w trzecim kwartale przegrał 99,58% spraw, które przeciwko niemu wytoczyli frankowicze. Dane pokazane przez mBank pokrywają się z naszym doświadczeniem, z tą różnicą, że klienci Polskiego Instytutu Odszkodowań ani razu nie przegrali prawomocnie z żadnym bankiem. Jeżeli chciałbyś unieważnić swoją umowę kredytu frankowego, skontaktuj się z nami, a bezpłatnie i bez zobowiązań pokażemy, jak możemy Ci pomóc.